Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście. FIFA szesnaście na ekranach, czyli nowa, zajebista seria, która mi się ogromnie podoba. Jest parę takich nowości, których chciałem wam pokazać co do serii. No i oczywiście w dzisiejszym odcinku seria menadżera Manchesteru United. Tak właśnie jak żeście sobie w głosowaniu, w ankiecie, właśnie to chyba była prawdopodobnie tuż za Ultimatem i za Cup Best Club z Mikim albo Bolkiem. Na razie nie możemy grać razem, bo mamy problemy co do internetu, ale za to, że ostatnio był Ultimate, to teraz chcę zrobić właśnie pokazać wam, jak sobie będę rządził Manchesterem United. Po kolei. Najpierw e, zobaczymy mój skład, oczywiście Martial w napadzie, potem Rooney za nim. E, po bokach na razie mamy problemy, bo tam albo jakieś powołanie do reprezentacji, albo co innego. Na razie Depay z Youngiem. W środku takiej pomocy defensywnej Schneiderlin i Schweinsteiger, ale ciężkie nazwisko ma ten Schneiderlin. I oczywiście w obronie z lewej strony Shaw, w środku Blind ze Smallingiem i po prawej stronie Darmian. E, oczywiście w bramce Dawid De Gea, no to nic nowego. I, no i co my tu mamy? No tak, Walencja z Matą właśnie niestety, Mata ma kontuzję, a Walencja jest na powołaniu wraz z Marcosem Rojo. Reszta mnie mało interesuje na razie. E, ławka rezerwowa to Wilson, Herrera, Carrick, Fellaini, Pereira, Jones i Valdes. Dobra, jak widzicie, bo już sobie zacząłem grać. Znaczy tam chyba jeden mecz, tak, jeden sobie mecz już zagrałem. Zagrałem sobie chyba z tym Jeonbuk Hyundai. E, wygrałem trzy do jednego, jak widzicie. A gram oczywiście w Pucharze Azji. Puchar Elity Azji. Na razie gra mm, Barcelona, Sydney, właśnie to Jeonbuk oraz Dortmund, P S G, Melbourne Victory i Inter Mediolan. I właśnie na razie z nimi będziemy się tutaj zabawiać. Więc co? Yy, co mógłbym wam tu jeszcze pokazać? Mógłbym wam jeszcze pokazać jedną rzecz, tylko nie wiem. Mam chrapkę na Royce'a, bo na pewno by mi się przydał, a trochę kasy mam. Więc tu nie mówię, że nie. Źle, mój błąd. Nie to chciałem kliknąć. Lista życzeń. Chciałem Luisa Suareza, ale na razie nie da rady, żebym go kupił, bo no nie chcą go sprzedać. Ale na Royce'a chrapkę mam i chcą go sprzedać, więc jeżeli tylko będzie okienko transferowe, bierzemy się za to. Ok, nie mamy co czekać. Skład mamy. Koszulki Będą mieli domowe, ja będę oczywiście w czerwonych, cudownych i zaczynamy grę przeciwko F C Barcelonie. Jak będzie mi się grało, to nie wiem. Jestem na pewno zaskoczony, nie chce mi się grać w treningu. I co? Puchar Elity Azji.
Czekamy na rozpoczęcie spotkania.
I komentarz.
Wszyscy już są właściwie gotowi na drugi mecz fazy grupowej Pucharu Elity Azji.
Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Bardzo, to jest najcięższy mecz, który na razie w, będę grał właśnie
Mam nadzieję, że mecz odbędzie się w luźnej atmosferze, a piłkarze popuszczą trochę wodze fantazji i zobaczymy parę popisowych zagrań.
w, jako menedżer.
Manchester United dwukrotnie spotkał się z Barceloną w finale Pucharu Mistrzów w latach dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące jedenastym, ale w obu przypadkach to Katalończycy byli lepsi.
Ciekawe, jak mi się to uda. Na razie zaskakuje mnie Anthony Martial, który naprawdę pomaga mi we wszystkim.
Wydaje się, że Czerwone Diabły mają dziś coś do udowodnienia.
Luke Shaw. Depay już źle podał.
Manchester na pewno chciałby się odegrać za tamte porażki, ale piłkarze i trener nie mogą żyć historią.
Miałem coś zmienić. Miałem ustawić, żeby mi się zapalały lampki kto, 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 kto jest przy piłce, to nie?
Muszą podejść do meczu na chłodno. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi.
Bo nie chce mi się przeważnie patrzeć podczas meczu na dół, kto jest akurat przy piłce, bo to na pewno deprymuje troszeczkę.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Manchester United.
Chciałem chociaż, żeby rzut z auto nie było, chociaż w ostateczności
Zobaczymy ich dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem, do którego kierowane będą piłki ze środka.
nie jest tak źle. Dobra. Trzeba się wziąć, ale to jest F C Barcelona.
Przekonamy się, która z tych drużyn Rafinha!
To jest jednak F C Barcelona i trzeba być na pewno czujnym.
Nie ma gola!
Anton Martial. Martial.
Turecki ofensywny pomocnik Arda Turan debiutuje dzisiaj w nowych barwach klubowych.
O, widzicie? Arda Turan w...
Kojarzymy go szczególnie z Atletico Madryt i ostatnimi wielkimi sukcesami tego klubu.
O, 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 i mamy rzut wolny.
Faul, rzut wolny, jak go wykorzystają?
Bastian faulowany. Nie wiem przez kogo, ale zaraz się dowiem, bo pewnie będzie żółta kartka.
Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Thomas Vermaelen.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
No nie wiem. Przesunął się mur. Ja to widziałem. Oj, czy żółta.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką.
Już. Spróbujemy może siłą.
Aj, niestety, w mur.
No szkoda. Trochę za lekko.
Sergio Busquets.
Siłą, ale za lekko. Jeszcze za lekko. Teraz uwaga, bo będzie kontratak, kontratak Barcelony.
Jordi Alba.
To jest zabójcza siła.
Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie.
Na razie jest dobrze.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Chociaż to wybicie takie słabe. O Jezu, jak mu się od głowy odbiło tak dziwnie w ogóle.
Rafinha! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Nie mam pytań. Ale spoko. Dopiero trzynasta minuta. Na razie mieliśmy jakieś tam kombinacyjne akcje.
Ashley Young. No i Rooney. Shaw.
Luke Shaw.
Schneiderlin.
Oj, Antony. Lubię go, bo on fajnie kombinuje. Tu nie było żadnego faulu, nawet nie myśl. I Martial, pierwsze uderzenie.
Strzela! Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Bardzo, bardzo ładne. Mi się podoba, bo strzał był fajny.
Na razie, jak widziałem w ankiecie karierę zawodnika, chyba że już ee, wam jakby to powiedzieć, no w piętnastce dużo, no dużo tego miałem, może bez przesady, tak, ale, ale właśnie z takich karierowych to kariery zawodnika wam pokazywałem, bo właśnie co do kariery menadżera tam chyba może jeden odcinek tylko był.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Jordi Alba. Piłka dośrodkowana do Suareza. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Ależ dał się złapać, to był oczywisty spalony. Zmarnował taką szansę na sytuację bramkową.
E, no a tutaj widzę właśnie chcecie bardziej to e, karierę menadżera Manchesteru niż ja jako zawodnik.
Blind. Schneiderlin.
Może? Na pewno jeszcze tam raz w tygodniu się pokażę jako ja zawodnik Manchesteru, a i do dupy.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Ale na razie myślimy o tym, no i żeby wreszcie zagrać pierwszy mecz z chłopakami, bo mamy na razie problemy tylko z Originem, żeby nas połączyło.
Rafinha.
O, zabierajmy piłkę im. Barcelona dużo przy piłce, to jest podstawa. Ja tu czekam na błędy jakieś i tak jak było właśnie z Martialem, że wszedł w pole karne i zakończył strzałem.
Vermaelen. Jordi Alba. Suarez. Robi się niebezpiecznie.
Na razie podoba mi się, FIFA jest cudowna na razie. Ultimate, co w trzynastce, no, znaczy w piętnastce podobał mi się, bo...
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Oho, no i właśnie te podania donikąd to są też bajeczne. E, no ale omińmy to.
Jordi Alba.
W piętnastce Ultimate, jak zawsze, podobał mi się, bo to jest fajny sposób gry, tak? Ale dla mnie był bardzo nudny. No i tak, bardzo piłkarzy było często złapać, no bo tam za drobną cenę można było kupić, no i te coinsy już prawie połowę mieli. A tutaj tak, ciężko kupić coinsy, FIFA pointsy, no to FIFA pointsy, każdy sobie może kupić, tak?
Sergio Busquets. Rafinha.
Eee, ale powiem szczerze, oj, no, mogłeś zabrać mu tą piłkę, Schweinsteiger. Bastian Q. Na razie grają dobrze piłką Barcelona, czyli to co, nic nowego.
Suarez.
Dobra gra piłką i tyle.
Jordi Alba.
Dobra.
Schneiderlin.
Schneiderlin. Telefon. O, o, tył. Bym się zastanowił.
Świetnie wykluczył sędzia teraz faul piłkarza Barsy.
Bardzo brzydkie zachowanie.
Czerwona kartka.
Czerwona! Tak czułem.
Jak najbardziej zasłużona.
Sergi Samper, nie wiem kto to jest, kurczę. Ale widać, że też nie grają pełnym chyba składem doborowym. No bo to jest jednak, jakby to powiedzieć, puchar elity, tam się szkoli w swoich zawodników. Ja też będę chciał na pewno w następnym meczu, w trzecim meczu grupowym też będę chciał troszeczkę sprawdzić innych zawodników.
Atak Manchesteru United.
Memphis, uderz.
Piękna interwencja.
Martial!
Strzela! Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Ale na spalonym. Ale uderzenie właśnie z daleka. Uderzenia z daleka są the best.
Gwizdek sędziego był formalnością, bo spalony był oczywisty, a mógłby mieć okazję do strzelenia bramki.
Uuu, ale tutaj Bastian był na spalonym. A Martial to już w ogóle. Szkoda. Dobra. Jest, jest fajnie, bo już kombinujemy. Czułem, że tu poda. A i myślałem, że pójdzie tam i mu walnę wślizgiem.
Andres Iniesta.
Kombinuję, kombinuję. No i Barcelona, no. Barcelona, Barcelona, jeszcze raz Barcelona.
Jordi Alba.
No Gobi, Gobi. Dawaj.
No, wyraźnie na czas teraz do bramkarza.
Ja lubię tak, lubię tak naciskać, bo jak naciskam ich, to oni się gubią.
To się nie podoba. Andres Iniesta.
Tak zawsze jest z komputerem.
Sergio Busquets.
Tak bynajmniej zauważyłem. Że jak wysoki pressing, to na pewno
Jordi Alba. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
to na pewno pomaga mi to.
A teraz przy piłce Rooney.
Schneiderlin. Rooney. Bastian.
Bastian Schweinsteiger teraz.
Znów Schneiderlin. Ach, to było blisko. Tylko było, tylko wydostać, ale nie dało rady.
No złe zagranie piłkarza United i przeciwnik ma rzut wolny.
O, jeszcze faulowałem. Aha, pozdro sześćset na rejonie. Jak zwykle nic nowego. No, ale to jest to, że wyprzedzić mnie mogą, a ja iść za nim nie mogę. Jest ten odstęp taki
Będziemy mieli rzut z autu.
typowy. Oczywiście mój wyrzut z autu.
I Schweinsteiger. Teraz Rooney.
Rooney do Depaya, Depay, Depay do Anthony Martial.
Szansa! No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
O Jezu, ale uderzenie było żalowe. Dobrze, dobrze.
Sędzia uznał, że piłka została zagrana ręką i przerwał grę.
Nie wiem, kto to zrobił, ale aha, miło. No i to powinna być moja piłka. A ona jedna wychodzi.
Darmian.
Mateo Darmian tam już ładnie zagrał do Bastiana. Bastian już winalazł mi tu.
A teraz Rooney.
Oj, bardzo ładnie przełożenie sobie, uderzenie. Boże, jakie te uderzenia fajne są, ale czemu ciągle prosto w bramkarza?
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Ale bardzo ładnie sobie przełożył. Bardzo mnie się to podobało.
Suarez.
O to chodzi.
Darmian.
Ojeju.
Thuram.
Koniec pierwszej połowy.
Rezultat do przerwy zero zero.
Jest git, jest git. Jest git, nie ma co narzekać. Z Barceloną jak wyjdę na remis, to będę się cieszył. Wiadomo, chcę walczyć jak najwyższe cele, tak? Ale no, powiem wam szczerze, że jednak ciężko. Bardzo jest ciężko. Dobra, przydałoby się zrobić jakieś zmiany. Ander Herrera za yy, Schneiderlina. I to by było na tyle. Yy, na pewno będę chciał Fellainiego. Ja też jestem, jakby to powiedzieć, może nie zwolennikiem, ale też mi się to podoba wykorzystanie przez parę minut Mauro na Fellainiego jako tego napastnika, bo jeżeli się wywalczy rzut rożny, rzut wolny lub coś w podobie, jakiś stały fragment gry, to on głową może wywalczyć dużo, tak?
I mamy zmianę w drużynie Czerwonych Diabłów. Przed nami teraz druga część meczu drugiej kolejki Pucharu Elity Azji. Myślę, że nie ma tu znaczenia, że jest to turniej towarzyski. Emocje i tak są na najwyższym poziomie. Piłka wraca do Iniesty.
Tylko właśnie nie chcę go przez cały mecz, tam przez pół meczu, tylko tam przez piętnaście minut.
Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy.
Kurna, jakie uderzenie.
Zdecydował się na strzał. Świetnie interweniuje.
Łap to, łap to, łap to. Albo wybij. O, ten jak zagrał do tyłu głową.
Bardzo ładnie dalej.
Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska.
Dalej Blind. Do Rooney'a. Rooney zastawił się ładnie. Ojej, Martial, najpierw miałeś kopnąć, potem dopiero miałeś przejść.
Rafinha.
No ale dobra. Już Ander Herrera. Pięknie wszedł do meczu.
Jak się zaprezentował w pierwszej części spotkania nowy zawodnik klubu, Arda Turan.
Arda Turan. Oj, ale mnie wypchnął, pieprzony.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać.
Rafinha.
Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile w ogóle na nią wymusić.
Dobrze, Ander, szkoda, że to podanie, no ale to był chyba misklik. Bo podczas e, zabrania piłki wrzuciłem też pressing i pewnie zapisało to podwójnie, bo ja tam jak zwykle naduszam przyciski tysiąc razy, a to nic nowego.
Będzie zmiana. Andres Iniesta. Rafinha. Iniesta.
O, jak tu ładnie znalazł nam Ardę Turana.
Schweinsteiger.
I spokojnie, bez nerwów, do Mateo Darmiana.
Darmian.
Przydałby się jakiś atak pozycyjny, nie wiem, czy Memphis jest w środku.
Ander Herrera.
Właśnie teraz powinienem podać do niego, ale Ander, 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 do Rooneya, Rooney, Boże, Herrera.
Znakomita wymiana. Sergio Busquets.
Ciężko, ciężko się gra. Na pewno jest ciężka gra. Nawet przeciwko Barcelonie. Uuu, sorry.
Złe zagranie gracza United i rzut wolny dla rywali.
Nie chciałem. Chciałem mocniej.
Zmiana w zespole Barcelony.
Nie wiem, kogo zrypałem. O, Rafinha! No, jakbym wiedział, w którym momencie po prostu mu zawalić takiego kopa. Więc spoko. Przydałoby się to wybić, tak. O, ale nie pod nogi przeciwnika.
Jordi Alba.
No, Iwan to może wykorzystać.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Rakitic jest dobry w strzałach, ale dobra.
Czyste, udane wejście.
O to chodziło. Wayne Rooney.
A teraz przy piłce Rooney.
Wayne Rooney ma te... Oj, jeżeli Martial by nie był na spalonym, a właśnie nie był.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
No ale nie miałem kombinacji, co wymyślić z piłką. Szkoda. Kurna, ale tak bez spalonego.
Iniesta.
Wyskoczyć i nic z tym nie zrobić, to aż, aż żal.
Będziemy mieli zmianę.
Będziemy mieli zmianę. No, u mnie też zaraz będziemy mieli zmianę.
Turan.
Mhm. Ale teraz nie wiem, komu ta piłka, nikomu, jak zwykle.
Wymieniają piłkę między sobą. Rakitic.
Ciężko, ciężko.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddają piłkę.
Pusz, ale odbiło się.
Uderzenie w stronę bramki. Rożny dla Manchester United.
Dobra, kogo tam zmienia znowu Barcelona?
I mamy zmianę w Barcelonie.
Aha, fajnie, nie pokazało nam. Piqué wchodzi za Douglasa, może jakieś dośrodkowanie.
Ander Herrera!
I Ander Herrera na jeden do zera.
Zdecydowanie zdominowali na boiska. Teraz jeszcze strzelili piękną bramkę.
Piękne wejście. Piękne wejście, chłopak. Po prostu wiedziałem, że Herrera pomoże mi w tym.
Absolutnie udało im się skutecznie nacisnąć przeciwników i wykorzystać przewagę liczebną.
Bo kombinował od kiedy wszedł, kombinował we wszystkim, ale tu trochę mu się też pofarciło, bo ta piłka tak się fortunnie odbiła, no dość pod jego nogi, no i uderzył i mamy bramkę.
No brawo, znakomicie wprowadził się do meczu. Cóż za wyczucie trenera, że wpuścił go na boisko. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Mamy jeden do zera i bardzo się z tego cieszę.
Manchester
Więc yy, może jeszcze najpierw jakaś zmianka. Fellaini wejdzie na koniec. Yy, może bym dał Pereira też troszeczkę tak pograć zamiast właśnie Younga. Może to nie jego miejsce, bo Rooney'a to... Chociaż S P O to powinien być jako Rooney. <clears throat> Może damy Rooneyowi odpocząć trochę. No bez przesady. Chłopak już jest naprawdę...
United w komfortowej sytuacji prowadzą i to przeciwnik musi szukać okazji do wyrównania.
No prowadzę nad Barceloną. To jest ładny, ładny wynik. Andreas Pereira wchodzi sobie.
Trener dokonał pojedynczej zmiany, nie zmieni się już taktyka.
Niech zagra, chłopakowi też się należy.
Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie.
Jeszcze u tego Wilsona, czy u tego Pereiry to jeszcze widzę na pewno jakąś grę w Manchesterze, żeby się rozwinęli, a potem na pewno jako wychowanki, mm, wychowankowie, żebym tutaj nie
Kluby w końcu się porozumiały i doszło do transferu. Petr Cech przeszedł do Arsenalu z Chelsea.
To ciekawy transfer.
mówił źle, Manchester United mogą jeszcze coś z tego wyjść.
Na razie szczegółów nie znamy, za to wiemy jedno. To naprawdę udany zakup.
Na razie Pereira, pierwszy kontakt z piłką.
Pereira.
Oj, dobre wykombinowanie, ale spalony Martiala.
Spalony, atak zatrzymany.
Martial, jeszcze przez pięć minutek odpoczniesz, <laughs> odpoczniesz, pobiegasz, a potem odpoczniesz. Przydałoby się wrzucić Mauro na Fellainiego i sprawdzić jego akcję.
Jordi Alba.
No ale teraz też na pewno nie oddać.
Andres Iniesta.
Oj Jezus, Pereira, ale ty tam wolno żeś za...
Blisko pole karne. Sprytnie teraz.
Kombinował dalej, Blind za wysoko.
Sergio Busquets.
A, Blind, przydałoby się teraz spokojnie. Pereira.
Sędzia postanowił wstrzymać grę.
Nie wiem, co się stało. O, Blind jest kontuzjowany. Ale pompa. Ale mam pompę. Takiego pecha. No i patrzcie, jakbym wiedział, to bym wrzucił zamiast Pereira. Nie, zrobimy inaczej. Nie chcę mi się tego Jonesa wrzucać, bo chcę dać taką szansę, więc zagramy już tak i tak. Pereira da radę jako środkowy obrońca. Może, może nie będzie tak różowo, no ale szkoda mi tu Blinda. O, rękę se złamał. O Jezu.
Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego.
Brzydko to wyglądało. Dobra, sędziowski rzut. Mamy piętnaście minut. Ważne, albo strzelić jakimś cudem bramkę, co byłoby bardzo miłe.
Ander Herrera.
Bardzo ładnie. No, jeżeli uda mi się Young!
Szansa! Zabrakło doprawdy niewiele.
Dobłe. Uderzenie zacne. Tylko szkoda, że niecelne. Nie chciał mi się dalej biec, bo mogłem stracić piłkę.
Rakitic.
O Jezu, Suarez.
Suarez.
Oj, gra Suarez. Nie wiem, czy on grał od początku w ogóle nawet, bo mało, mało go widziałem. Dobrze, walcz, walcz, Bastian.
Rywal stara się wyłuskać piłkę Suarezowi.
No i chciałem tutaj szybki Ander Herrera.
Piłka w rękach bramkarza.
Oj, oj, jak mu wjechałem <laughs> Masipowi. Ale widzę, że Barcelona dzisiaj bardzo, bardzo rezerwą daje.
Starają się piłkarze Barcelony, ale wciąż tracą do rywala jedną bramkę.
Tam niekiedy coś tam widzę. Tam jakiś Suarez, e, Rakitic czy coś, ale tak, o, widzę bramkarz też.
Osiemdziesiąta pierwsza minuta minęła i jeszcze dziewięć do końca. Rakitic. Uwaga, wysokie podanie do Suareza.
Dlatego udało nam się strzelić tą bramkę. Dobra, teraz Depay. Depay i jego prędkość. Ładnie obkręcił się.
Ma szansę dograć w pole karne.
Dośrodkowanie.
Bastian Schweinsteiger.
Bastian ponad bramką.
No to wielki cios dla niedoszłego strzelca i jego drużyny. Ta bramka mogłaby zaważyć na przebiegu całego spotkania.
Szkoda.
Tak niewiele brakowało, ten strzał naprawdę był minimalnie niecelny.
A to jednak był Luis Suarez. Teraz wchodzi jakiś tam nieznany zawodnik wchodzi. W następnym odcinku też pewnie będziemy już u siebie w Break Race Premier League. Już będziemy tam sobie bawić się, bo może, że ten Puchar Azji jakoś mi tak cudownie wyjdzie, to będę naprawdę się z tego cieszył. Mauron Fellaini ponad bramką.
Co też musi dziać się teraz w jego głowie, to była fantastyczna sytuacja.
Co ja kombinuję tym Fellaini?
Musi się otrząsnąć i szybko wrócić do siebie.
Co ja pragnę?
Mecz się jeszcze nie skończył.
Co ja pragnę tym Fellaini? Piłka do Andera. Tak czułem.
Ander Herrera.
Bardzo ładnie Herrera. Pokonał Piqué. No i myślałem, że tutaj przejdę go spokojnie na prosto. A tu dupa. Ale spoko. Ander Herrera. Może wreszcie Fellainiego. Fellaini, no ciut mu zabrakło. Tyle, no. Czupryny mu zabrakło troszeczkę.
Przyznasz, Jacku, że kibice Barcelony mogą poczuć się rozpieszczani ciągłymi sukcesami swojej drużyny w ostatnich latach.
Kurczę, no ale, ale właśnie o to chodzi. Jak widzicie? Oj, oj.
Rzeczywiście, ale Barcelona to klub, który nie traci kibiców nawet wtedy, kiedy gra gorzej.
Niemiłe, niemiłe to było. Może to być gol, ale niestety nie wiem, kto to był.
To właśnie w takich okolicznościach można rozpoznać wielkość gracza.
Ale chyba ten zmiennik Suareza.
No i chyba ciśnienie było zbyt duże dla tego młodego zawodnika.
Tak, Dungot, Szafak.
Choć zwykle zamienia takie sytuacje na bramki.
Nie wiem, nie znam tego pana. No i tu jest zwycięstwo.
Teraz ewidentnie coś mu nie wyszło.
Jak?
Szkoda.
Ale tu mnie zblokowali.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
Dawaj Martial, ostatnie minuty, walcz do końca, wywalczył, ale mam jeden zero po bramce Andera Herrery.
To już koniec spotkania. Wygrana Czerwonych Diabłów.
Jestem bardzo dumny z moich zawodników, że wygrali z rezerwami Barcelony.
Zwycięstwo.
Nie ma co, ale... No tak, grali jeszcze w dziesiątkę, bo dostał jeden czerwoną kartkę. Ale spoko, nie jest źle. Nie wiem, czemu nadal nie pokazuje mi tych, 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 tych wyników. Szkoda. Yy, ale remis. Yy, Sydney yy, z J-Makiem Hyundai. Czyli fajnie. Yy, dobra, czyli następny mecz gram z Sydney. Na razie zobaczymy, co tam w Anglii. Mamy szansę na Welbecka, Defoe, Mokabani. Może sprawdzimy, co nam tutaj ma. <clears throat> Może mi podpowiecie, co by tutaj ciekawego wybrać. Joela Campbella. Bardzo fajny zawodnik. Christian Eriksen nawet, nawet. No, Danny Welbeck już grał w Manchesterze, więc wiem, na co go stać.
Adama. Grałem Adamą w, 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 w Bayernie. E, w piętnastce. Nawet całkiem w, pop, w popkę. Pompkę. Romelu Lukaku, jaka morda fajna. Jermaine Defoe. Ligramera. No coś na pewno się wybierze. Na razie nastawiłem się na Royce'a. Prowadzenie kadry. Chciałem pogratulować zadania men-, zostania menadżerem. Aha, także kadry narodowej. Wiadomo, że będę chciał prowadzić kadrę Polski. Chociaż inna fajna kadra. Też bardzo blisko. osiem tygodni zwichnął sobie bark. No, byłem pewny, że prawie, że jakby złamanie ręki. Poczekajcie, może inaczej wejdę sobie sam do składu. I Blindka wykoleimy. Blind tutaj z Rocha nadal, nadal nie ma. To może... On, to on jest S P D-kiem, ale ja go wykorzystuję wszędzie, gdzie się tylko da. Może nie, nie tego, tylko Lingarda. Za Powella. Okej. Dobra. Tak, zapisujemy zmianki. I to by było na tyle w tym odcinku. Kolejny mecz z Elity Azji. Guillermo Varela. A, to jest ten raport z Hiszpanii. Y, tutaj. Co on tam chce? Co ja klikłem? Panie trenerze, pomyślałem, że może pokusił się pan o drobny eksperyment ze składem i da mi szansę zagrania. Na pewno dam, bo ten najbliższy mecz będzie właśnie ze składu rezerwowego. Ale to już poza wizją. Na razie to wszystko. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Czekajcie na kolejny odcinek z FIFA. Stara, będę się starał co dwa dni wrzucać FIFA. E, prawdopodobnie o godzinie siedemnastej, po siedemnastej w tych granicach powinni wychodzić odcinki z FIFA. E, może, że niestety będę miał tylko je-, sam odcinek z FIFA, no to wyjdzie gdzieś tak pewnie o godzinie czternastej. Ale to by było na razie na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć!